Mieszkańcy Łodzi sprzątają nie tylko stary cmentarz przy Ogrodowej. Grupa osób skupiona wokół fundacji Monumentum Iudaicum Lodzense zajmuje się porządkowaniem cmentarza żydowskiego przy Brackiej. Swoją akcję nazwali Mosty, bo to coś, co ma łączyć i kultury, i po prostu ludzi. Grupa łodzian porządkuje cmentarz żydowski od dwóch lat. Do wielu grobów nie można się już tutaj dostać, bo są bardzo pozarastane roślinnością. Odsłaniając te nagrobki, odsłaniamy historię i przy okazji się jej uczymy, mówią sprzątający.
Osoby, które przychodzą, jakby to są osoby, które na co dzień robią różne inne rzeczy i nie są profesjonalnymi ogrodnikami, e, więc, więc pewnie ktoś inny może to zrobiłby trochę lepiej, ale ja myślę, że zrobiliśmy bardzo dużo przez, e, przez ten czas.
A w sumie wystarczy zrobić niewiele, przyjechać raz na miesiąc i przez kilka godzin popracować.
Ale takie duże drzewa też?
I słuchajcie, robi...
No w tamtym roku takie wycięliśmy.
Nie dasz rady sekatorem.
No, ma... No to było.
Tak. Ale ostre były sekatory.
Niektórzy w ramach akcji Mosty spędzają tutaj całe wakacje.
To nie chodzi o to, żeby na taką akcję przychodził tabun ludzi, bo wystarczy kilkanaście osób chętnych do pracy i jak jest praca systematycznie robiona, to widać jej efekty. W ubiegłym roku od maja do, do końca października zrobiliśmy siedem kwater. siedem kwater to jest około dwa tysiące kwatera razy siedem, tysiąc czterysta metrów kwadratowych.
Cmentarz żydowski w Łodzi przyciąga gości z całego świata. Dzisiaj przyjechała tutaj ekipa amerykańska, która kręci film o grupie osób ocalonych z Litzmannstadt Getto.
So striking how huge the cemetery is.
To uderzające, jak duże jest to miejsce, nie spodziewaliśmy się tego.
And there's so many graves here that it's really amazing.
Poza tym atmosfera jest tutaj niesamowita.
Porządkowanie cmentarza żydowskiego w Łodzi organizowane jest raz w miesiącu. Początek zawsze o godzinie jedenastej. Szczegóły znaleźć można na facebookowym profilu Fundacji Monumentum Iudaicum Lodzense.